Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w pierwszym dniu jedzenia po nowym roku. Tak, wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Będzie to odcinek nieco rozszerzony, ponieważ pokażę Ci nie tylko takie wigilijne, nie tak ketogeniczne jedzenie, jakby niektórzy chcieli, oraz bardzo burżujskie keto jedzenie z Sylwestra. Jeśli poznałeś mnie przez ostatnie lata, to prawdopodobnie wiesz, że nie stoję po żadnej z tych keto skrajnych stron. I na przykład nie stoję po tej stronie, która mówi, że jakie węglowodany u babci na święta raz do roku, w dupie wam się prze-, poprzewracało, nie wolno żadnych węglowodanów. Jak babka zrobiła kluski, to p*** do kosza, a potem babkę do piwnicy, może zrozumie w takim razie, że źle robi, nie? Ani nie stoję po tej drugiej oświeconej stronie, czyli tej. Oczywiście zupa z oliwy z dodatkiem wywaru ze szparagów. Na to wszystko możemy oczywiście posypać sobie pióra, pieczone pióra z kurczaka, ponieważ jest to bezpieczna opcja, nie mamy tutaj kwasów nasyconych, a nie chcemy przecież zwiększać ryzyka sercowo-naczyniowego na naszej diecie keto. Także, drodzy Państwo, zalecam rozsądek nie tylko w życiu, ale i w diecie, bo na przykład w polityce wszyscy wiemy, do czego doprowadziły skrajności. I dlatego ja tak bardzo sobie cenię właśnie rozsądek i równowagę. Stąd święta spędzam zawsze w sposób tradycyjny. dwudziestego czwartego grudnia, już drugi rok z rzędu, aby odciążyć trochę od gotowania nasze mamy, postanowiliśmy zorganizować kolację wigilijną w lokalu. Na przykładzie talerza wikusiowego oraz mojego zjedliśmy po jakieś dziesięć pierogów z kapustą, smażoną rybkę w panierce oraz groch z kapustą. I tak to się prezentowało, wszystko cieplutkie, pyszniutkie. Natomiast na dokładkę zjadłem jeszcze dwa barszczyki grzybowe z uszkami oraz grzankami. I tak, drodzy Państwo, to wszystko było tradycyjnym, normalnym, węglowodanowym, chamskim żarciem. Ale jeśli sobie teraz rozłożycie cały mój rok, przez który jestem na keto, i te trzy dni świąteczne, w których zjadłem prawdopodobnie pięćset, sześćset, no pal licho tysiąc nawet gdybym zjadł, ale wiem, że tyle nie zjadłem, z sześćset gramów węglowodanów, to czy mnie to zabije? <laughs> Jeśli ja tyle kiedyś na co dzień jadłem? No oczywiście, że nie. I to jest fajne dla mnie przede wszystkim, że wiem, dlaczego jestem na diecie keto przez cały rok. O, dlatego właśnie, patrzcie, jakie mi się chamstwo dzieje. Po trzech dniach świąt, dwudziestego dziewiątego grudnia, jak widzisz, wyglądałem właśnie tak. Dobre było, nie powiem, smak dzieciństwa, klimat świętowania. No ale niestety, niestety, po świętach zawsze dobitnie przypominam się, dlaczego na keto jestem i przede wszystkim muszę być cały rok, ponieważ węglowodany w ogóle mi nie służą. Całość oczywiście dopełniła wspaniała, pyszna, czarna kawa. Święta, święta i po świętach i drodzy Państwo, ci, którzy chcieli sobie zrobić zdjęcie z prezentem i polansować się trochę na Instagramie, no to mieli swoje pięć minut. Inni, którzy troszkę bardziej religijnie podchodzą do tych świąt i faktycznie przeżywali je w sposób duchowy, no to mam nadzieję, że wzmocnili swojego ducha. Ja natomiast ze zdezelowaną twarzą pojechałem na trzydniowego Sylwestra do Gródka nad Dunajcem I się tylko utwierdziłem, że tylko ketoza. Pojechaliśmy do pięciogwiazdkowego hotelu, na który pracowałem tak naprawdę ostatnie pięć lat i się naprawdę opłacało. Więcej w tym motywacyjnym filmie tutaj opowiadam o tej całej historii, aczkolwiek jest to dzień jedzenia, więc przechodzimy tutaj oczywiście jak zawsze w skitranej torbie wziąłem ze sobą zestaw przetrwania. Ale pokrótce szybkie zakupy ketogenika. Jak widzisz, kabanosy na przegryzkę, serek żółty i masełko, z których stworzyłem później nadziewane masłem rulony. Twaróg tłusty oczywiście mogłem sobie ze śmietanką trzydziestką zrobić. I taki chlebek proteinowy z Lidla, bo nie zdążyłem swojego spod keto wziąć, bo wszystko <laughs> wykupiliście na święta. A takie rzeczy jak to...
Fech, co tu wsadzili?
Czy to...
Fech.
Oczywiście w lodówce hotelowej zawsze czekają, żeby sobie to kupić, nie? Po dwadzieścia trzydzieści złotych, takiego Chopina malutkiego można sobie za pięćdziesiąt złotych kupić i tak dalej. No, zawsze się dziwię, czy faktycznie ktoś to kupuje. Daj mu Boże tyle pieniędzy, jak go stać. <laughs> Ale drodzy Państwo, pierwszy posiłek po przyjeździe do hotelu na czczo około godziny piętnastej, zaraz po zameldowaniu do piętnastej i jest to absolutnie normalne, jeśli masz zdrowy metabolizm.
Tak, nie jadłem do
To nie jest nic nienormalnego, nie jeść na przykład szesnastu godzin. Dwie kromki tego chleba grubo posmarowane masłem i oczywiście <laughs> żebrak musiał pierwszy zjeść, bo by spokoju nie dał. No to dostał kawałek kabanosa i poszedł. E, do tych dwóch kromek dodatkowo dziewięćdziesiąt gramów kabanosów właśnie i to wszystko. Ogółem jakieś tysiąc do tysiąc dwieście kalorii podejrzewam z tego wszystkiego było. Natomiast na drugi posiłek zdecydowaliśmy około godziny osiemnastej pójść do restauracji, żeby zakosztować miejscowego jedzenia i okazało się, że w tych nie serwują <laughs> ziemniaków, ciasta czy kaszy, no ale typowe właśnie takie keto jedzonko z małymi odstępstwami oczywiście, ale podstawą były właśnie takie oto rzeczy jak tu.
pięciogwiazdkowych hotelach
Zdecydowałem się rozpocząć od jednej ostrygi oraz zakończyć tak ciekawie podaną sałatką z krewetek, awokado, rzodkiewką, mandarynką, tłustym, pysznym sosem, a to wszystko polane oliwą. Rewelacyjnie zrobione krewetki, przepyszny sos, no nic dodać, nic ująć. W dzień natomiast przed Sylwestrem moja ulubiona część każdego wyjazdu, czyli śniadanie hotelowe, czyli zrobię se to, co chcę. I zrobiłem sobie coś takiego. Bardzo tłusta, zrobiona na masełku jajecznica wraz z gotowanymi parówkami i grillowaną kiełbaską z cebulką jako główny talerz, czyli źródło białka, tłuszczu. Dodatkiem natomiast samodzielnie skomponowana przeze mnie autorska sałatka, no może nie śródziemnomorska, ale taka nadbałtycka, bo z polskimi dodatkami jak cebula, serfeta, papryka, pomidory koktajlowe, oliwki, ogórek, sałata, trochę soli i oczywiście oliwa. Wikusia natomiast zaczęła od takiego omleta, małej bułeczki z masłem i szynką parmeńską i w sumie tyle. Czas przyszedł natomiast na bezpośrednią kolację sylwestrową i to, co tam podawali i to, co to ja, ja tam jadłem, To mi się to w głowie do dzisiaj nie mieści, nigdy takiego czegoś nie jadłem, mam nadzieję, że jeszcze czegoś takiego spróbuję. To jest jedzenie. Przystawką były pikantne przegrzebki z sosem majonezowym i akurat tutaj słabo wyczuwalne te przegrzebki jak dla mnie, trochę jak rzodkiewka to smakowało i byłem nieco zawieziony, trochę się przeraziłem, ale potem krem foie gras z wędzoną gęsią wgniótł mnie po prostu w siedzenie. Raczej nigdy już takiej <laughs> dobrej gęsi nie zjem. I to jest, no nie, nie do opisania to jest. No, smak umami, który się wylewał z tej kaczki, no to, to normalnie on gwałcił język. No, <laughs> to, było, to był chamski gwałt na moim języku, ale w sensie takim pozytywnym bardzo. Następnie szef kuchni podał mięciutką, doskonałą wręcz polędwicę wołową z półtorarocznym dojrzewającym serem parmezan, którym, o którym tam opowiadał chyba z dziesięć minut. No ja takiego czegoś też nigdy nie jadłem, powiem wam. E, na koniec jeszcze był taki deserek, wiecie, jakieś, jakieś redukcje, jakieś karmelizowania, jakieś tam piany z lodów i alkoholu. No dobre to było. I tak tylko malutko, żeby się nie przejeść oczywiście, no żeby za dużo cukru nie było. Natomiast zimny bufet to już była osobna sprawa, ponieważ pierwszy raz w życiu spróbowałem, odważyłem się spróbować ślimaków w maśle czosnkowym. Pewnie nigdy bym się nie odważył i bym zwymiotował na sam widok, ale godzina była na tyle późna i procentów było już tak wiele, że <laughs> opłaciło się, bo naprawdę są przepyszne. Nie wspominając już o nielimitowanych ostrygach, których zjadłem chyba tam z dziesięć. Takie delikatne, takie, takie ketogeniczne wszystko, bez żadnego takiego chamskiego węgla. Niemniej, drodzy Państwo, to już koniec tych dni jedzenia, tych świątecznych węglowych oraz tych już ketogenicznych noworocznych. Natomiast nie jest to koniec jeszcze dobrych wieści na tym kanale, ponieważ chciałbym się z Wami podzielić większą, ogromną tak naprawdę dla mnie informacją, którą jest to, że po tylu latach kupiłem sobie wreszcie mieszkanie. Zapraszam Was na krótkiego vloga. A teraz najfajniejsze, drodzy Państwo, bo wy nie wiecie, co tam będzie, ale ja wam powiem, co tam będzie. Patrzcie, jaka piękna pogoda, żeby pokazać wam coś fajnego. Drodzy Państwo, jedziemy w pewne miejsce, bo musimy wam coś pokazać. Zmiany ogromne idą w naszym życiu, dlatego no...
W końcu normalna kuchnia.
musicie... Tak, <laughs> normalna kuchnia będzie, nie...
Jeszcze nie ma.
Ale spokojnie jedziemy, zobaczymy coś fajnego. Tyle chyba.
Gdzie jest jaka pogoda beznadziejna.
Pogoda piękna jest, co ty, popatrz.
Będę mogli jechać samochodem. Może się przesiądziemy, może Rafałek pojedzie.
Dobrze. A co, myślisz, żebym nie pojechał? Ale to jest chore, co tu się dzieje. Drodzy Państwo, mamy w końcu swoje mieszkanie.
Oj, fajnie.
Jakie to piękne.
Tu schody są.
Schody.
Tu są schody.
Schody żona wybierała.
Tu jest Rafał.
Tu jestem ja, też żona wybierała.
Tu jest ściana.
Pokaż jeszcze tutaj, bo to jest bardzo ważne.
Tu jest lodówka.
Tu są takie, posadzka jest winylowa. W sumie też żona wybierała.
Nie, to akurat ty wybrałeś, ja chciałam zmienić.
E, ledy żona wybierała, bardzo ładne.
Ściany, kolor ścian, taki ładny odcień. Kto wybierał?
Też żona wybierała. W sumie co ja tu wybierałem? Lodówka stoi. W końcu dwa metry, tak żeby się cokolwiek zmieściło w niej, a nie sto sześćdziesiąt, tam gdzie teraz wynajmujemy. Dobra, więc idę wymienić zamek, tylko jeszcze im pokażę, gdzie będę grilla robił.
O, pokażę wam, co ja wybierałem w tym mieszkaniu. Tu będzie grill stał, tu będzie grill stał, wszędzie będą grille i będzie wieczne grillowanie. Księżniczka Gerda. Idealna.
A czemu takie brudne drzwi masz?
Patrz, jak siedzi. Bo nie umyłem jeszcze.
O Jezu, zobaczcie.
<laughs> Popatrz, jak idealnie dopasowałem, rozumiesz? Idealnie. Z tej strony nie wychodzi, z tej jest super.
Żeby nikt się nie włamał.
Tak, no bo nie wiem, czy mieliście takie sytuacje, ale u nas było tak, że daliśmy majstrom klucze i potrafili nam nie odnieść.
Nie, to, to ci od podłogi nam nie odnieśli.
No, no to ja mówię właśnie o majstrach. Już nikt nie wejdzie, niepożądany, nikt nie wejdzie już.
Nikt.
Tyle. Tu będziemy spać. Tu jest ogólnie położony winyl, czyli można sobie coś rozlać i nic się nie stanie, nie ma się co martwić. No pokaż, włącz. O ja cię pierniczę. Jaki pieprzony splendor. No i tu łazieneczka. Przepiękna. Tu ewentualnie jakby się komuś zechciało kubkę, to się ściąga, tu czerwone. I można sobie robić na spokojnie. Nie takie warunki na wsi dawniej było, jak się mieszkało i co. Tu kiedyś drzwi będą oczywiście, tu i tu, nie? Może tak zostawmy, w sumie nie jest brzydkie to. Takie industrialny styl bardzo. A teraz najfajniejsze, drodzy Państwo, bo wy nie wiecie, co tam będzie, ale ja wam powiem, co tam będzie. Tutaj po prostu będzie sauna, gdzie będziemy sobie siedzieć. Nie wiem, co tam jeszcze będziemy robić, ale będziemy mogli robić wszystko, bo to będzie nasze, tak? E...
O, w sumie idealnie, usiądź tam. Sobie zwizualizujmy to, żeby szybciej przyszło.
Dobra.
Usiądź tak, usiądź tak.
Uwaga. Uwaga. Siedzimy w saunie.
Tak, wizualizujemy, że to będzie sauna. Ej, ale idealnie w sumie tak.
Już nagrałaś, bo nie chce mi się tak.
Ja też chcę usiąść, tu jest sauna.
Aha, dobra, czyli
Dobra, usiądźmy oboje w saunie. Nie wiem, czy się zmieścimy, nie wiem, jednak jednoosobowa będzie.
siadamy oboje w saunie. Da radę chyba. Patrz. No spokojnie, my w kurtkach siedzimy.
Jak to fajnie wygląda. Ale ładne słońce tu wpada, nagrajmy to. Tak to jest pięknie. I tu, i tu.
Także, drodzy Państwo, zbliżamy się do końca. Ja tylko powiem, że jeśli chcecie nam doradzić w jakiś sposób, czego użyliście na przykład i nie wyobrażacie sobie swojego nowego domu bez tego materiału, czy jakiegoś elementu R T V, A G D, to serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy, bo to jest w sumie nasze pierwsze mieszkanie. I co jeszcze można powiedzieć o tym mieszkaniu? Tyle chyba w sumie. Nic nie zrobione, pudła przyniesione <laughs> i tyle.
Nic nie ma w ogóle.
Mam nadzieję, że tak do pół roku się wyprowadzimy i w końcu będę z powrotem mógł nagrywać vlogi, takie, od których zaczynałem, czyli po prostu wstaję z łóżka, budzę się, nagrywam co jem i tak dalej. Pokazuję grilla na tarasie, robię jedzenie, różne rzeczy śmieszne. No w tym mieszkaniu nie dało się tego pokazywać, tak? No, <laughs> jak się wyprowadzimy, to pokażę wam, w jakich warunkach żyliśmy, no ale nie było zbyt ciekawie, no bo to jest wynajmowane mieszkanie, dużo tam nie zmienisz, to jest wszystko zrobione już e, tak, jak chciał właściciel. Aczkolwiek chciałbym tylko na koniec powiedzieć, że jestem już na prostej, nie skręcam ani tu, ani tu, nigdzie się nie wybieram, tylko tutaj do przodu.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy przez całe te lata są ze mną, wspierali mnie i którzy mogli obserwować moją historię. Wszystkie vlogi są tutaj na kanale, ja niczego nie skasowałem, możecie to cały czas oglądać i motywować się. A jeśli nie chce Wam się wracać, to tutaj najnowszy vlog motywacyjny, który serdecznie polecam, bardzo długo nad nim pracowałem. Dziękuję, do następnego odcinka, Tobie też się może udać. Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!